Życie
Na straganie w dzień targowy takie słyszy się.
rozmowy.
Może pan się o mnie oprze, pan tak więdnie.
Pani Kopsie,
Cóż się dziwić, mój szczypiorku.
leżę tutaj jest tylko.
Rzecze na to kalarepa. Kalarepka. Spójrz na rzepę.
Ta jest setka.
Groch po brzuszku rzepę klepie. Jak tam, rzepo?
Coraz lepiej?
Dzięki, dzięki, panie Grochu.
To żyje się po, żyje się po trochu.
Jakoś żyje. Lecz pietruszka z tą jest gorzej.
Bla, blada, chuda, spać nie może.
A to feler.
Westchnął seler.
Burak stroni od cebuli, a cebula doń się.
Tuli.
Mój buraku, mój czerwony, czy byś nie chciał takiej?
Takiej żony
Burak tylko nos zatyka. Niech no pani.
prędzej zmyka.
Ja chcę żonę mieć buraczą, bo przy pani.
Wszyscy płacą.
A to feler.
Westchnął seler.
Naraz słychać głos fasoli.
Niech se pani tu nie gramoli,
Nie bądź dla mnie taka wielka.
powie, odpowiedziała jej brukselka.
Widzieliście, jaka krewka?
Zapatrzyła się marchewka.
Niech rozsądzi nas kapusta.
Co, kapusta? Głowa pusta?
A kapusta rzecze smutnie. Moi drodzy, po co kłótnie? Po co wasze swary głupie? Wnet i tak zginiemy w zupie. A to feler.
Westchnął seler.